Gość poranka.
I zaczynamy bardzo dobrze. Ksiądz Krzysztof Stosur, proboszcz parafii Miłosierdzia Bożego i Świętej Faustyny, kustosz Sanktuarium Świętej Faustyny w Warszawie. Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże, witam.
A może właśnie jeżeli chodzi o Boże Miłosierdzie, inaczej powinniśmy się przywitać. Alleluja możemy również, prawda? Bo oktawa Wielkanocy.
Możemy. No jak najbardziej to.
Tak, i Jezu, ufam Tobie, tak jak witał się zawsze świętej pamięci ksiądz Feliks Folejewski, prawda?
Jezu, ufam Tobie zdecydowanie też. Tak, tak.
Księże proboszczu, kiedy rozpoczął ksiądz swoją relację z Heleną Kowalską? Może od razu ze świętą Faustyną?
No właśnie dopiero, niestety, dopiero jak zostałem proboszczem na Żytniej, to tak się stało, że zacząłem się trochę bardziej interesować, czy bardzo mocno interesować się tym, co jest w dzienniczku i co w ogóle o siostrze Faustynie, o jej oczywiście spowiednikach i dopiero wtedy tak się bardzo do niej zbliżyłem.
Dopiero, tak? Po ilu latach człowiek potrafi zrozumieć logikę Bożego Miłosierdzia?
Ja myślę, że do końca nie potrafi zrozumieć. Oczywiście
I dziękuję za to, za taką odpowiedź właśnie.
ja sobie tak myślałem przez te lata, gdy tam już jestem proboszczem, jak to jest z tym Bożym Miłosierdziem i co, może nie codziennie, ale co jakiś czas odkrywam kolejny jakiś rozdział tego Bożego Miłosierdzia, który jest, myślę, dostosowany indywidualnie do każdej osoby.
Mhm. Czyli czym innym będzie miłosierdzie dla Ewy, czym innym dla Krzysztofa, czym innym dla Jarka, tak?
Zdecydowanie. Tak, oczywiście, tak, jak najbardziej, <laughs> tym bardziej, że każdy z nas to miłosierdzie odbiera no po swojemu. I bardzo dobrze, że po swojemu, bo tak jakbyśmy wszyscy byli pod jedną kreską, czy wszyscy jednakowo myśleli o Bożym Miłosierdziu, no to myślę, że tak specjalnie Panu Jezusowi by się to nie podobało.
Mhm. A czy da się pogodzić miłosierdzie ze sprawiedliwością?
Ale trudne pytanie. No myślę, że tak. Myślę, że tak. No Pan Bóg jest nie tylko sprawiedliwy, ale również miłosierny, albo miłosierny i sprawiedliwy. Bardzo często ludzie, nazwijmy to tacy dalecy od Kościoła, tłumaczą swoją nieobecność w Kościele, czy w ogóle relacji z Panem Bogiem tym, że i tak Pan Bóg jest miłosierny i sprawiedliwy i wszystko to potem zrównoważy i jednak wszyscy znajdziemy się dzięki Bożemu miłosierdziu w niebie.
Mhm. I jak podchodzić do tego typu strategii?
A tak nie będzie.
A tak nie, a tak nie będzie.
A tak nie będzie. Nie, nie. No znaczy w tym sensie tak nie będzie, że Pan Jezus jest oczywiście miłosierny, ale jest przy tym sprawiedliwy. I ta sprawiedliwość, szczególnie dla osób, które tak przy Panu Bogu stoją letnio, czy nie stoją w ogóle, no będzie miała ogromne znaczenie.
A ksiądz jest zdania, że rzeczywiście teraz są czasy ostateczne, czy już w tych czasach ostatecznych żyjemy od wielu, wielu lat?
Myślę, że od wielu, wielu lat. To co pokolenie, to ma już być koniec. Co jakaś grupa ludzi się pojawi, to się nagle ujawniają, że oni wiedzą i znają. Szczerze powiem, ja w swojej młodości durnej, chmurnej przeżyłem kilka końców świata zapowiadanych przez różne osoby. Więc to i czekamy, a już od tego czasu minęło sporo czasu i dzięki Bogu wszyscy żyjemy i świat idzie do przodu.
Nadal czekamy, tak, na zmianę rzeczywistości. To w jaki sposób w naszej codzienności możemy realizować miłosierdzie?
Przede wszystkim, to jest moje zdanie absolutnie, wykorzystywać szansę, jaką jest Boże Miłosierdzie. Szansę polegającą na tym, że to Pan Jezus wyciąga do nas rękę i chce nas wyciągnąć z oparów, ładnie powiedziane, z oparów grzechu, z oparów jakichś naszych niedoskonałości. I tę szansę każdy z nas ma i o niej wie i powinien ją wykorzystywać. W jaki sposób, to jest już indywidualna relacja między daną osobą a Panem Jezusem Miłosiernym.
A jak powiem, nie jesteśmy godni. Nie zasłużyliśmy.
Ale na tym polega Boże Miłosierdzie, że dla każdego, tam w dzienniczku jest kilka razy powiedziane, że najwięksi grzesznicy mają szansę. Muszą ją tylko wykorzystać. Muszą do tego Pana Jezusa przyjść, popatrzeć na siostrę Faustynę i razem z nią iść w kierunku Jezusa Miłosiernego. Każdy ma taką szansę.
Czy ksiądz jako kustosz proboszcz wysłuchuje takich świadectw swoich parafian, może ludzi, którzy przyjeżdżają, może pielgrzymów, przychodzą i mówią: księże, tutaj doznałem Bożego Miłosierdzia, jestem za to wdzięczny.
Pielgrzymów mamy niewiele ciągle jeszcze, bo ciągle to sanktuarium nie jest jakby, że tak powiem, odkryte. Natomiast w każdy piątek o godzinie 15 odczytujemy intencje, modlitwy, prośby i podziękowania.
I podziękowanie. Mhm.
I właśnie w tych podziękowaniach są bardzo różne sprawy, bardzo różne rzeczy dotyczące życia ludzkiego i tam można rzeczywiście dowiedzieć się, że to Boże Miłosierdzie ciągle działa. I bardzo dobrze, że działa.
Pamiętam prośbę naszego radiosłuchacza, który słysząc księdza na naszej antenie prosił, żebyśmy udostępnili mu relikwię świętej Faustyny.
No mamy, ale to trzeba przyjść do nas, do naszego sanktuarium na Żytnią. I tam w każdej chwili można te relikwie świętej Faustyny ucałować, bo one są przed kaplicą adoracji i każdy, kto wchodzi, chwilę może się w kaplicy adoracji pomodlić, a potem ucałować relikwie.
Tak. Mhm. Ale Żytnia to w ogóle takie miejsce, prawda, wielu świętych, tak? Kroki świętej Faustyny, tak?
No to było takie miejsce, czy jest takie miejsce, gdzie tak, gdzie no poza tym obok episkopat Polski, w którym również, jak wiemy, bywał nie raz, nie dwa, nie trzy Nasz święty papież, kardynał Wyszyński.
Mhm. Szczęsnego Felińskiego, arcybiskupa świętego również.
To wszystko są osoby, które no, chodziły po tej żytniej, jak to się mówi, i to miejsce jest uświęcone ich obecnością.
Czyli wystarczy przyjść na żytnią, żytnią do nieba, prawda?
Też,
Pamiętamy, <laughs> mówimy o tym wydarzeniu, a teraz Boże Miłosierdzie przed nami.
tak. Przed nami niedziela Bożego Miłosierdzia, którą rozpoczynamy oczywiście, rozpoczęliśmy już w Wielki Piątek nowenną do Bożego Miłosierdzia.
Mhm. I nowennę odmawiacie po mszy świętej codziennie, tak?
Nie, o 15.
Nie? O 15.
O 15 prowadzą to nasze sąsiadki, siostry Matki Bożej Miłosierdzia, no bo któż inny mógłby to prowadzić.
Aha.
W sobotę mamy wieczorem wieczór uwielbienia też, który poprowadzą właśnie nasze sąsiadki, siostry Matki Bożej Miłosierdzia, a w niedzielę o 15. Właściwie od 14 zaczniemy to, co mówiłem, odczytywanie tych wszystkich podziękowań, próśb, modlitw skierowanych do świętej siostry Faustyny, bo ludzie wrzucają karteczki już od dłuższego czasu wypisane. I o 15 koronka uroczysta, a po nim msza święta odpustowa. Tę mszę świętą będzie odprawiał, jak słyszałem tu przed chwilą u was, biskupi obaj będą odprawiali. U nas też będzie odprawiał biskup ksiądz Artur Miziński, sąsiad, sekretarz o 15.
O której godzinie? O 15, czyli tak, o tej godzinie chcecie świętować.
15. Zaraz po koronce.
Mhm.
Tak, no bo to taki najlepszy czas. No i myślę jedyny właściwie, kiedy te wielkie łaski, o których Pan Jezus mówił do siostry Faustyny, się realizują najczęściej.
No, znam takie osoby, które właśnie w Boże Miłosierdzie odeszły do Pana Boga, dokończyły swój żywot.
Myślę, że to piękny dzień.
Piękny dzień, prawda?
Piękny dzień na śmierć, no tak powiedzmy.
Jak rodziny mogą czerpać z tego Bożego Miłosierdzia, z tego święta darowanego nam, prawda? Z drugiej strony też musimy przypomnieć, że trudno byłoby je realizować, gdyby jednak nie osoba świętego Jana Pawła II.
Zdecydowanie. No myślę, że kamień milowy do tego, że dzisiaj ta niedziela Bożego Miłosierdzia i że w ogóle Boże Miłosierdzie jest tak znane i rozpropagowane, to zawdzięczamy Jemu. Zdecydowanie. I myślę, że tu nikt nie ma wątpliwości, chociażby znając historię, jak to się działo.
Od początku, tak?
Jak to się działo z miłosierdziem Bożym po wojnie, kiedy no i na szczęście pojawił się biskup Wojtyła, kardynał, a potem papież.
Mhm. No, słyszeliśmy, że przecież święta Faustyna w jednym z widzeń spojrzała na obraz zniszczonej Warszawy, tak?
Tak.
Na to, co będzie się działo w czasie wojny.
Tak.
Bardzo prosiła, żeby Boże Miłosierdzie oszczędziło tego cierpienia.
No i tam jest jedno takie zdanie, które mnie powaliło też w dzienniczku odnośnie Polski, nie tylko Warszawy, ale Polski.
Tak.
Polsko, ile ty mnie kosztujesz. Więc to myślę, że chodziło o to jej takie duchowe cierpienie za Polskę i dla Polski. No.
Już nie chcę się odwoływać do współczesności i mówić, że to myślę, że ona przewidywała to wszystko, co się dzieje między nami, w nas i w ogóle w naszej ojczyźnie. No i to miłosierdzie Boże jest nam wszystkim bardzo potrzebne, wszystkim Polakom.
Czego możemy dzisiaj życzyć naszym radiosłuchaczom?
No tylko tego byśmy nie zapominali, że właśnie jest Boże miłosierdzie i do Niego, jeśli tak można ładnie powiedzieć, się uciekali. W każdej
Mhm. Jest taka pieśń, prawda? Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat, tak?
Jezu, tak.
Jezu, ufam Tobie, choćby <laughs> skończył się ten świat.
I zawsze.
No właśnie.
Coś takiego, nie?
Tak, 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 tak.
<laughs> Ale pani mnie zaskoczyła. No.
Ja samą siebie zaskoczyłam.
Jakbym ją zaczął śpiewać, to może bym sobie przypomniał.
Dobrze, następnym razem będzie czas i na to może tak rozpoczniemy naszą rozmowę. Ksiądz Krzysztof Stosur, proboszcz parafii Bożego Miłosierdzia i Świętej Siostry Faustyny, kustosz tego sanktuarium. Zapraszamy, zachęcamy do tego miejsca właśnie, by odwiedzić ślady świętych właśnie w tym miejscu. I księdza proboszcza również bardzo dziękuję.
Zapraszamy. Każdego dnia.
Z Panem Bogiem.
Szczęść Boże.